Zamknięte. Uzbrojony w 3 obiektywy idzie fotografować wodospad. Co to jest? Gritstone Trail. To gdzie my jesteśmy? Gdzie my jesteśmy? Ale, no w Anglii, ale...
Nie wiem, jak to się czyta. Ingersley Vale Waterfall. Tak, nie wiem jak.
Waterfall. To chyba nie widać nic.
Ingersley. Nie wiem, co to jest.
Ale popatrz, to drzewko tak pachnie. Piękne. Troszeczkę czuję. O, kolejny. Super. <laughs> Moje marzenie. Ale nie wiem, czy kiedykolwiek spełni. Land Roverek. Ale ten nie ma. To taki pick-upik. Na zakupy. <laughs> Nie.
All right, mate, cheers.
I tutaj taki sobie wodospadzik, a tutaj ludzie sobie mieszkają. Całkiem przyjemnie. Zaciszne miejsce, willa i wodospad. Tutaj też ktoś mieszka. No, lasek i górka tam dalej można iść pod górkę. Więc niektórzy mieszkają sobie w bardzo miłych, przyjemnych miejscach. Witam serdecznie 23 maja 2020. Tutaj jesteśmy przy takim wodospadziku. Pojechaliśmy <clears throat> 30 minut od naszego domu tam odebrać większy telewizorek taki chcemy kupić sobie, bo po prostu w małym to już słabo tak troszeczkę czasem widzę. I tutaj zaraz jest Peak District niedaleko są już takie pagórki, więc mówię, o dobra, skoczymy chociaż, zobaczymy. No fajnie, jak koło domu są takie miejsca. Fajnie, jak ludzie sobie też mogą mieszkać w takich przyjemnych miejscach. No. I to na pewno zmienia dużo, kiedy mieszkasz pośród zieleni, przyrody, natury. A jak mieszkasz tam, gdzie my, <laughs> w takim, no, mury tylko i tam. No ale cóż, zawsze można sobie pójść gdzieś do parku, czy tam wyskoczyć na łono natury i to na pewno wpływa na to całe samopoczucie. A wy jak mieszkacie? W jakich miejscach? Czy przyjemnie, czy tak <laughs> obskurnie, <laughs> ponuro? No to ważne jednak. Chociaż no fajnie, nawet jak mieszkasz w obskurnym miejscu, to fajnie jak masz miejsce, gdzie możesz gdzieś po prostu się udać i cieszyć światem. Dzisiaj nagrywam telefonem, moim iPhone'em, bo mam do tego taki mikrofon z tym cicikiem <laughs> przeciwko wiatrowi. Przeciwwiatrowy taki mikrofon, a w moim GoPro nie mam jeszcze czegoś takiego. A dzisiaj był duży wiatr, potężny i wczoraj też. Potężna wichura. O czym może nie aż taka potężna, bo drzewa stały. Nie, tam jedno gdzieś się przewróciło, pokazywali w wiadomościach. Ale tego, wieje. A tu jest piękne pastwisko. A co ja będę wam pokazywać siebie? Czekajcie. Ale super, cisza, spokój na pastwisku. Tylko słychać byczenie owieczek. Krówki się pasą. Nie, teraz leżą, odpoczywają tam dalej w cieniu drzewa. A propos krówek, to moja mama opowiadała mi taką historię z dzieciństwa. Nie wiem, ile miałam lat, może 2, 3. I jechałam w autobusie razem z mamą. Autobus pełen ludzi. Ja patrzyłam sobie za oknem, dziewczyneczka patrzy przez okienko i nagle krzyczy: Mamo, o, kurwki! Mama cała czerwona <laughs> ze wstydu. A chodziło o to, że po prostu zobaczyłam krówki. No, także przekręciłam słówko i mama całe życie wspominała to. O, i wiele razy, kiedy jeździliśmy przez świat, i widać było za oknem krów. Mama zawsze się śmiała, o kurwki! I tak już zostało. I mi też <laughs> tak zostało. Widzę krówki i wołam. Tak jak wołam czasem. No tak to jest. Takie właśnie wspomnienia z dzieciństwa. Hej! Hej, owieczka malutka, baranek. Poszedł sobie.
No trochę wieje tutaj na pastwisku. Owieczki się pasą, przeżuwają, cały dzień beztroskie. Taka mamusia sobie siedzi z małymi owieczkami swoimi. No, beztroskie życie. Nie to co my ludzie. Taki update króciutki. No, moje tam rozmowa kwalifikacyjna miałam mieć w tym tygodniu, ale będę mieć w przyszłym tygodniu. Tylko przez telefon, więc szukam nowej pracy, mamy już jakąś tam rozmowę i po prostu <laughs> no zobaczymy, bo w tym domu opieki jest dla mnie za ciężko, ma to duży wpływ na moją kondycję fizyczną, nie mam problemy różne, nie będę <laughs> tutaj opowiadać, ale taki jest efekt. Tak, no i co? Dalej walczymy z koronawirusem w domu opieki i dalej mamy osoby, które ze szpitala przychodzą z koronawirusem. Wczoraj byłam cały dzień właśnie, pracowałam na oddziale tam, gdzie są osoby pozytywne. No i cóż, może dla Was to już się kończy powoli, ale tu się jeszcze nie kończy. Niektórym się wydaje, że to już koniec, ale jeszcze nie. Jeszcze nie, jeszcze nie jest, jeszcze nie. Już idziemy pomalutku, to się zmniejsza ta transmisja, ale jeszcze trzeba uważać. I także, no, niektórym się wydaje, że tego nie ma, ale jeżeli pracujesz na pierwszej linii frontu, widzisz, że no tak, niestety są ludzie i sama przez to przeszłam i dalej ludzie chorują, więc jakoś to trzeba ogarnąć, żeby wrócić do normalności, chociaż nie wiem, mi się wydaje, że świat będzie już troszeczkę zmieniony, inny. No, przykro mi, że nie mogę pojechać, polecieć do Polski, zobaczyć na przykład moją mamę, czy rodzinkę, siostrę i czy tam, czy was, <laughs> niektórych z was, których tam, że oglądacie. Bo no, tutaj trzeba, tutaj po powrocie musi być kwarantanna 2 tygodnie. Nie wiem jak w Polsce, czy też jest kwarantanna 2 tygodnie, więc ja takiego urlopu nie dostanę. Po drugie, urlopy były anulowane.
W czasie koronawirusa nikt z nas, z personelu domu opieki nie mógł brać urlopów, więc teraz będzie to przesunięte. Nie wiem, czy już się zaczęły urlopy, ale ja na przykład miałam na koniec lipca i początek sierpnia urlop zaplanowany i będzie to przesunięte, bo dziewczyny, które miały anulowane urlopy w kwietniu, mają priorytet teraz, tak, żeby je wziąć. No, także tak jest troszeczkę nieciekawie, więc troszkę to wygląda tak, że utknęliśmy. Ja się czuję tak, że człowiek utknął, ale przynajmniej może tutaj kawałek od domu ruszyć się, pojechać tam 40 minut. My mamy no, takie fajne miejsce, gdzie możemy ruszyć czy nad morze, czy w górki, czy do Walii też w górki i nad morze jeszcze. <laughs> Także fajne jest to, że jest to takie położenie dobre tego Warrington, że można się ruszyć w sumie. Chociaż w Anglii, gdzie się nie ruszysz, to będziesz za chwilę nad morzem, w sumie, bo to blisko. Chociaż nie, w sumie Londyn, to, czy tam jakieś miasta w środku, to trochę mają kawałek. My mamy tam 45 minut do morza, 40 minut w góry i to jest dobre. No to jest dobre. Przynajmniej jest jakaś dobra strona. Tak więc jeszcze też co do planów moich na podróże do Indii, oj, to chyba nie wiem, czy, no w tym roku na pewno nie, raczej <laughs> nie, bo w Indiach panuje paranoja przed tym koronawirusem, a ja tam, gdzie ja lubię jeździć, to na wieś, w tereny wiejskie, psychoza jakaś panuje, strach. I ja chorowałam na koronawirusa i nie chcę, żeby jak przyjadę, to żeby mnie tam zlinczowali <laughs> ze strachu, że <laughs> przywiozłaś koronawirusa. Bo oglądam cały czas z Indii różne filmiki na YouTubie i programy i różne. Śledzę na bieżąco i mamy też kontakt, jak tam jest, to no, są miejsca, gdzie jest naprawdę wielka psychoza i strach. Więc nie wiem, kiedy to się zmieni, czy się zmieni w przyszłym roku. Znając indyjską mentalność, chyba to zostanie <laughs> na długi, długi czas. No. Także nie wiem, co z moimi jakimiś tam wypadami, podróżami. Na razie co? Zmiana pracy, wypady takie w pobliskie tu okolice, pomoc moim dzieciom, pomagam, wspieram, żeby te dzieciaki moje dorastające dorosły. No i tym żyję. No i tyle. I pozdrawiam serdecznie z pięknego, zielonego pastwiska. I przypomniał mi się Psalm 23. Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Pozdrawiam. Pa.